Witam, witam, z tej strony FarmerFS oraz inne. W dzisiejszym odcinku z serii PL Wieś zaczynamy żniwa rzepaku. No na razie nie jestem jeszcze na polu, ale wiecie, o co chodzi, że już są żniwa rzepaku, więc trzeba zacząć zbierać. Myślę, że dopiero co urósł. Co dojrzał. Dobra. A więc... No, bizonku. Kurwa, jak się przycisnę. Ja kurwa, chuj wie. Dobra, no to bizonku, trzeba cię ruszyć. Dobra. Pokaż, wszystko działa. Odpalamy, dobra, odpalamy teraz. Bez żadnych problemów. Dobra, jedziemy pomału. Oj kury, bo was kurde przyjadę. Czekaj, header do góry. Już tak szorował. Zbieramy. Wszystko się kręci, wszystko kręci, wszystko działa. Więc jest dobrze. Mogę założyć chłodnicę. Dobra, jest wszystko dobrze. Tylko chłodnicę chciałem założyć. To jest chłodnica? Czekaj, bo ja nie wierzę. Osłonę chłodnicy, a dobra. To wiele to nic nie da. Ja tylko wskazuję i tak nie włączam, bo za cholerę, kurde, i tak nic nie jedzie. Dobra, jedziemy. Na spokojnie. No i co, już się zaczęły wakacje praktycznie. Już można powiedzieć, że wakacje już są. Hehehe. No fajnie, wakacje. Będziecie mieli więcej streamów, oj, będziecie mieli naprawdę dużo streamów, powiem wam tyle. Oj, oj, oj. To chyba co z 2 dni będziecie mieli streama w tygodniu. Dobra, poczekajcie, to teraz ja muszę kombajna przygotować do młócenia. Parkujemy. Jezu, czekaj, czy to się w ogóle otwiera? A, bo ja ten naciskałem, a.
Kurwa, kichnięcie. Ale to się ostatnio mnie wziął katar. Dobra, to teraz możemy odpalić. Jezus Maria. Dobra, teraz się odpali. Okej. Okay. Miałem przestawiony header. No i wrócimy. Da się jakoś to wyżej podnieść? Nie da się. Ale to nic. Dobra, dobrze się tam wszystko prezentuje. Wszystko działa dobrze. Obroty są najwyższe, do prawie najwyższe. Są wysokie po prostu. Nie są takie najwyższe, że kurde obrotałeś kurde, a leci na sam dół. Na sam koniec po prostu. Nie w dół, że po prostu spada moc, tylko w dół kurczę, tak się wysoka moc, że poleciała w dół. Tak tutaj może, bo tam są obroty, kurde, do 30 obrotów. Obrotów jest. A tam do 15. Nie no, z tych zbiorów sprzedaj rzepak i kupimy w końcu nowego kombajna, o ile będzie starczy kasy. Myślę, że starczy, bo za rzepak dużo biorą. Tak nie mogę sprawdzić, bo teraz hamulcem. Jest dobrze. Silnik na wysokich obrotach jest.
Dobra. Zawrotka. No spokojnie. Chill, chill. Kosimy, kosimy. A możecie zobaczyć, jak to w środku wygląda. Bardzo fajnie. Tylko czemu te dwie klawisze się nie ruszają, bo powinny się wszystkie ruszać klawisze. A. Ja zapomniałem, że te dwa klawisze są przykręcone, zapomniałem. Bo tamte to mają luz. Nie no, tak to wygląda, jakby były przykręcone. No tamte to widać, że kurde. Tamte też widać, że powinny też być przykręcone, a kurde latają. No bo według mnie powinno to się wszystko ruszać. Tych klawiszy. A nie, że tylko... Osieczka działa. O, pełny. Rurę wystawić. I dobra, leci po przyczepę. Dobra. Dawaj Ursusa. Podpinamy. A, zapomniałem. No dobra, podpinamy się, że ręczny łatwiejszy będzie. Nie moje pole, więc pojadę na swoje. No, nie moje.
Szybko nawet dojechaliśmy. Hamuj, hamuj. O. Dobra, tutaj możemy ciebie wyłączyć. A czekajcie, czekajcie. Realne wyjście musi być. Kurde. I realne wejście do bizona też. Czekajcie, Jezu, czy mam na kombajna? A czemu nie sypiesz? Eklu. Eklu, czemu nie przysypiesz? Teraz sypię. Ja myślałem, że już zaczekała do przyczepy, a nie, że na szczęście to po prostu rozstawione. Możemy już dalej mówić. No spokojnie. Jest jasno.
Cyk. Dobra. A coś jest w promocji? Zetor. Ale my już mamy potężniejsze maszyny. Dobra, jest tutaj zmucone. No. A teraz wysypać. Trzeba i tak będzie schować rurę na czas drogi. Moją rurę szybciej złamie. Cyk. To jest cyk. Schować. Zbiornik to niech będzie otwarty, nie szkodzi. Jedziemy. Jedziemy na spokojnie. Chillu.
Kurde. Kurde, nie wiem co powiedzieć. <laughs> Dobra. Dobra. Czekajcie. Szkoda, że takich bizonów nie ma w FS 22. Bo teraz są takie nowe, wypucowane, jak prosto z fabryki. A w polskich wsiach bardziej chodzi o to, takie stare, piękne bizony całe. No dobra, może na PGR te nowe bizony się idealnie nadają. Bo lata 70., 80. Takie lata. No do takich lat się nadają, o kurde, ale że wjechał. Bardzo fajne miejsce. Bardzo fajnym stylu. Jeszcze to nic nie żyje. Pszenica to jest. Jeszcze to pszenica żyje. Naprawdę, co mi wzięło do to kichanie? Alergia. Jest brzydka pogoda. Ale nie mam alergii. Może alergię na brzydką pogodę. Albo na wakacje. Dobra. Zawrotka.
O Jezu. No dobra, już się zaraz z wami żegnam. To pole zrobię poza odcinkiem. Wtedy już się znajdę jakiegoś kombajna. Sprzedam po prostu ten rzepak już. Znajdę jakiegoś kombajna i będzie przygotowane. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra. O Jezu. O kurde, ale pojechał. Cyk. Ale co, ja się z wami żegnam, by Farmer i inne. Do następnych takich odcinków. Zostaw suba i lajka, jeśli chcecie więcej, to suba, jeśli wam się podobało, to lajka. I wpadnijcie do kanału Mosera. Trzymajcie się, hej.